Gramy na Maxa, czas na recenzję kolejnej gry rajdowej, a w zasadzie czy kolejnej, to trzeba od tego zacząć, bo w ostatnim czasie do 2015 roku była trochę posłucha, jeżeli chodzi o gry rajdowe. Teraz wyrastają nam one jak grzyby po deszczu, a dzisiaj zajmiemy się WRC 7 FIA World Rally Championship, czyli najnowszą grę opartą na licencji Mistrzostw Świata gier wyścigów rajdowych. Za grę odpowiada studio Kylotonn. W skrócie gdzieś tam logo się przewija w grze KT Racing, więc tam nie do końca wiem, jak to wygląda. Wydawcą na cały świat jest Big Ben Interactive, a na Polskę Techland. Więc od początku gra miała premierę 15 września i w zasadzie od 15 września już się w nią zagrywaliśmy, nawet trochę wcześniej. No i cóż, tak naprawdę chciałem Ciebie zapytać, bo ze mną w recenzji jest Dominik DoMManU, znany przede wszystkim z kanału Kartomania, a także wielki fan gier rajdowych, jak się okazało w ostatnim czasie. <laughs>
Nie w ostatnim czasie, tylko w ostatnich 10 latach.
No tak, muszę przyznać, że też w przypadku wcześniejszych recenzji często się z nim konsultowałem, więc no skoro jesteś wielkim fanem, no to muszę ciebie zapytać, skoro jest to WRC 7, jest to kolejna gra studia Kylotonn Racing Games, to co tak naprawdę w tej grze się zmieniło?
Znaczy przede wszystkim tutaj trzeba zauważyć, że seria rozwija się od kiedy trafiła do tego studia, bo trzeba przypomnieć, że WRC pierwsze wyszło na Xboxa 360, było ono wtedy stworzone przez studio Milestone, z tego co dobrze pamiętam, i przez 4 lata ta gra się praktycznie nie rozwijała. Później właśnie trafił tytuł z licencją WRC pod skrzydła studia Kylotonn. Zgadza się, tak się to nazywa, bo nie jest to znane studio, <laughs> tak, chyba tak.
Chyba tak.
I trzeba zauważyć, że wtedy gra znacznie zaczęła się rozwijać, bo to pierwsze WRC 5, które wyszło ze studia Kylotonn, no nie zostało jeszcze dobrze przyjęte, bo wiadomo, ta gra była tworzona pewnie gdzieś tam przez półtorej roku, ale kolejna część, którą oni wydali, WRC 6, była już o wiele lepiej przyjęta przez graczy, chociaż zawierała też wiele takich niedociągnięć, jak zbyt szerokie trasy i model jazdy, który nie zachwycał w porównaniu do konkurencyjnych gier, a WRC 7 naprawdę się zmieniło. WRC 7 się zmieniło, ponieważ doszły mega odcinki specjalne, doszły wymagające odcinki, no i przede wszystkim model jazdy jest w końcu przyjemny i wciągający, ale też wymagający. Czy nie jest tak?
Oczywiście, że tak. Przede wszystkim ja zwróciłem uwagę na to, jak w odcinkach na różnych trasach, bo trzeba przyznać, że tych krajów jest bardzo dużo i też dużo więcej niż w Dircie 4, przez to trasy są różnorodne i ciekawe. W tym oczywiście pojawia się rajd polski podzielony na 3 odcinki. To We wszystkich tych rajdach rzuca się w oczy to, gdy jakby zmieniamy nawierzchnię, gdy z błota przejeżdżamy na asfalt, czy z asfaltu w szuter, czy w śnieg, w lód i tak dalej. No to na mnie zrobiło ogromne wrażenie i muszę przyznać, że według mnie odwzorowanie podłoża to było, w WRC 7 było najlepszym odwzorowanie ze wszystkich gier rajdowych, jakie grałem od bardzo dawna. I pamiętasz, że gdy tylko jakby przekazałem ci grę do twojej opinii, to powiedziałem, że moim zdaniem to chyba najlepsza gra rajdowa, w jaką grałem.
Pamiętam, ale ja wiem też, z czego to wynika. No przede wszystkim epickie odcinki WRC 7 naprawdę robią wrażenie, bo nawet w rajdzie Polski dostępna jest trasa, która mierzy niemalże 25 km. No to jest rarytas dla fanów gier rajdowych i co najważniejsze, na tych długich trasach, tak jak wspomniałeś, zmienia się ta nawierzchnia, więc gracze, kiedy siądą pierwszy raz tytułem przez kilka minut i kilkanaście kilometrów, jadą załóżmy w rajdzie Monte Carlo po ubitym śniegu, po czym nagle wypadają z tego transu, ponieważ wjeżdżają na zupełnie inną nawierzchnię, na przykład oblodzony asfalt i tam trzeba się wczuć, tak jest.
I to czuć natychmiast czuć tą różnicę.
Człowiek wypada z tego transu i musi się przystosować do nowych warunków. No to jest po prostu wciągające i to jest odwzorowanie realizmu w rajdach.
No ale nie samą jakby rozgrywką gra żyje, bo wydaje mi się, że też posiada wiele ciekawych trybów, między innymi rozbudowaną karierę, która na swój sposób trochę przypomina mi te z gier F1, aczkolwiek muszę przyznać, że nie spędziłem jakiejś ogromnej ilości czasu w tej karierze z jednego prostego powodu. Bardzo dużo graliśmy w tryb multiplayer, jest on tutaj rozbudowany. Niestety nie wygląda on jakoś na dość prosty sposób, po prostu trzeba stworzyć pokój, część graczy tam dołącza, wybiera ilość tras, wybiera odcinki i tak dalej, wybiera się też konkretny samochód, no i można się ścigać. Odwzorowanie każdego z gracza jest poprzez ducha, czyli jakby widzimy, jak ktoś jedzie, ale nie możemy w niego uderzyć. No i było to ciekawe przeżycie, bo można było się mierzyć, jak szybcy jesteśmy na danym odcinku, jak sobie radzimy z daną nawierzchnią i tak dalej. A dla mnie też to ciekawe było to, że mogłem sobie zagrać ze znajomymi w Hot Seat, co rzadko się zdarza ostatnio w grach, szczególnie w grach wyścigowych, że po prostu na jednej konsoli jedna osoba dostaje jedną połówkę ekranu, druga osoba dostaje drugą połówkę ekranu i mogliśmy się ścigać na jednym telewizorze, co było bardzo fajne. Co jeszcze warto zwrócić uwagę, to oczywiście oprawa audiowizualna. No moim zdaniem WRC 7 wygląda zdecydowanie lepiej niż WRC 6 czy WRC 5. Nie wiem, z czego to wynika. Wygląda to na lekki skok technologiczny, jeżeli chodzi o te studio. Jedyne, co tak naprawdę rzuca się w oczy, to czasami trochę nierówne oświetlenie, które potrafi oślepić na trasie.
No i dodatkowo też na niektórych trasach, takich jak Australia, cienie renderują się na dość krótkim dystansie. Tam wyścigi czasem wyglądają nie jak rajd, tylko jak pogoń za cieniem, który się pojawia dosłownie 25 metrów przed nami. Ale to są takie kosmetyczne niedociągnięcia.
A też jakby czasami drzewa się doczytują przed maską.
Tak, no też tam są takie Czasem pojawiają się niedociągnięcia typu wystający krzaczek lewitujący w powietrzu, który wyrasta znikąd, ale ogólnie odbiór całości jest dość dobry i na przykład niektóre trasy są wręcz wyróżniają się na tle całości, na przykład Raid Valley, bardzo mi się podoba, bardzo klimatyczny. Też trzeba zwrócić uwagę na to, że mamy 13 krajów dostępnych w grze i wszystkie te kraje są tam bardzo dobrze odwzorowane właśnie jeśli chodzi o panujący klimat, o roślinność. Kiedy gracz odpali jakąś trasę i nie będzie wiedział, na której trasie wystartował, to bez problemu rozpozna kraj, w którym jeździ właśnie po otoczeniu. Także jest to dość dobrze odwzorowana gra.
A co powiesz o samej warstwie audio, bo w Dircie 4 czepiałem się, że pilot potrafi puścić tak zwaną zmyłkę, czyli powiedzieć nie do końca, podać komendę nie do końca zgodną z rzeczywistością. Tutaj niestety nie ma polskiego dubbingu, bo trzeba tutaj zaznaczyć, że jest polska wersja językowa, ale nie ma polskiego dubbingu i wydaje mi się, że jest to krok na plus.
Nie ma polskiego dubbingu. Krok na plus, a mi się wydaje właśnie, że dobry polski lektor osadzony w roli pilota byłby lepszy i te zmyłki nie wiem, czy też ich nie ma, czy może wynikają z błędów gry, bo ja miałem taką sytuację, że jechałem po naprawdę długim, prostym odcinku, a nagle pilot krzyknął, żebym maksymalnie docisnął hamulec, bo czeka mnie niebezpieczeństwo, po czym się okazało, że tam było kolejnych jakieś 300 metrów prostego odcinka, także
Czyli jednak się błędy zdarzają po prostu, ja na nie nie napotkałem.
albo nie błędy, tylko zaplanowane zmyłki. <laughs>
<laughs> No może tak być, aczkolwiek nie posądzałbym twórców o jakieś celowe działanie na rzecz negatywnych wrażeń z gry. No cóż, może trochę jakby o minusach samej gry, czy jakieś zauważyłeś, bo dla mnie ta gra tak naprawdę jest bezpośrednią konkurencją między innymi dla Dirta 4, dla Dirta Rally raczej nie, aczkolwiek
No ja bym tutaj wyszedł z tego punktu założenia, że Dirt Rally to jest po prostu symulator, a WRC 7 rozpatrywałbym w kategoriach właśnie gry.
bo jako minus oboje jakby stwierdziliśmy gdzieś tam grając, że najbardziej nas denerwuje to, że gdy czasami gdzieś najedziemy na jakiś kamień albo gdzieś tam próbujemy zahaczyć o publikę, o jakąś taśmę, to gra potrafi nas zresetować, rzucić nas na trasę i dorzucić niejednokrotnie no taką karę, która nie jest adekwatna do wykonanego działania, czasami naprawdę absurdalna. Sam miałeś taką sytuację, że najechałeś na jakieś małe kamyczki i dostałeś 10 sekund.
Tak, na trasie w Meksyku. Na trasie w Meksyku gdzieś obok jezdni porozkładane są właśnie takie małe kamiczki, kiedy na nie najeżdżałem, to nie spowalniało pojazdu, ale powodowało restart pojazdu i karę minus 9 sekund. No, to jest dość absurdalny błąd i trochę przykry.
No trochę właśnie, chodzi o to, że no moim zdaniem, jeżeli gra jest na licencji i powinna być raczej dopracowana, to takie rzeczy nie powinny mieć miejsca. Tak samo oczywiście jak to w grach rajdowych ta fizyka modelu zniszczeń, no ten samochód wydaje się trochę kartonowy, to znaczy potrafi gdzieś tam zgubić zderzak albo jakieś części, no ale jakichś wielkich zarysowań i tak dalej, no po nim nie widać i No ja uważam to też za jakiś tam minus, bo wydaje mi się, że brakuje trochę takiego realizmu, że gdzieś tam przedzwonimy w coś i nagle gdzieś tam widać to, że się kasujemy.
No to jest minus. No zdecydowanie wystarczy cofnąć się w czasie do roku 2007 i zobaczyć grę Colin McRae Dirt, a tam przecież model zniszczeń już był bardzo rozbudowany. Natomiast tutaj przydzwonimy z prędkością 200 km na godzinę w drzewo i to skutkuje odpadnięciem co najwyżej zderzaka i tam lekkim zarysowaniem maski.
I nic.
No to jest minus jak na grę, która została wydana w 2017 roku, bez wątpienia.
Trochę może mało aut, bo wydaje mi się, że no, w dyskusji gdzieś tam wynikało z tego, że brakuje nam klasycznych pojazdów, są tylko te obecnie istniejące z kategorii WRC, WRC 2 i WRC Junior.
No zgadza się, zgadza, dokładnie.
I no gdzieś tam tych pojazdów, które wszyscy znamy i kochamy, brakuje, przynajmniej mi, <laughs> wydaje mi się, że tobie też.
No tym bardziej, że mamy te epickie odcinki, bo te OS-y są naprawdę świetnie dopracowane i myślę, że większość graczy je bardzo polubi. Natomiast kiedy mamy tak świetne trasy, chcielibyśmy pojeździć tymi klasycznymi samochodami i mi na przykład bardzo brakuje takich klasyków jak Lancia Delta S4 z grupy B, jak Subaru Impreza, jak Citroen Xsara.
Mini Cooper stary, klasyczny.
Tak, jak Citroen Xsara, w którym Sebastian Loeb wielokrotnie sięga po Mistrzostwo Świata. No i tak jak mówisz, Mini Cooper, ten klasyczny Mini Cooper z lat 70. Dla wielu kojarzony głównie właśnie chyba z rajdem Monte Carlo. Chciałoby się pojeździć na tych świetnych OS-ach tymi autami, no ale niestety ich nie ma. Chociaż no też trzeba zrozumieć, to jest gra oparta na licencji WRC. A tak jak wspomniałeś, w tym obszarze ona jest w pełni odwzorowana. Mamy wszystkie załogi WRC, mamy wszystkie załogi WRC2, mamy załogi juniorów, w tym polską załogę oczywiście.
W tym polską załogę.
Do tego mamy wszystkie trasy, które są wzięte pod uwagę w kalendarz na sezon 2017 WRC.
No to reasumując, minusy wymieniliśmy, gdzieś tam plusy po drodze. Za epickie OS, jak sam to określiłeś, za świetny model jazdy, ciekawe trasy. Myślę, że dla mnie grafikę, szczególnie na konkretnych odcinkach takich jak Walia czy Szwecja, za to, że przede wszystkim dało się grać na padzie, bo to też jest czasami problem w grach rajdowych. Ode mnie plus, minusy wymieniliśmy. Ja się pokuszę nawet o ósemkę.
Powiem ci, że jest to kusząca propozycja, bo tak jak sobie teraz pomyślę o aktualnych grach rajdowych, to tak naprawdę dla świeżego gracza WRC 7 chyba będzie bardziej przyjemnym tytułem niż nawet Dirt 4.
Czyli co?
Czyli ósemka.
Zgadzasz się? Zgadzasz się na ósemkę?
Zgadzam się na ósemkę.
Ósemka od Gramy na Maxa dla WRC 7. Dziękujemy wydawnictwu Techland za dostarczenie gry do recenzji.